Chińskie M4 i konwersja .22 LR. 50 i 100 metrów. Czy to ma sens? To nie jest złe, czyli to je... Patrz. O kurde. No to jest, powiem Ci, zajebista jest. To była belotka. Niewiele ponad moła. No zostały tylko 4 pestki, ale jak widzicie bez problemu zawory podwórkowe możecie strzelić. Tam wyszło tak 1,25 moła mniej więcej. Jest ok.